Drodzy Państwo, koleżanki i koledzy, dziś wyruszymy w krótką drogę do krainy Szacun dla szacunku, czyli do krainy pełnej szczęścia, wzajemnej pomocy i życzliwości. Pamiętajcie jednak, że liczba miejsc w wagonach jest ograniczona. Czy znajdzie się jedno dla Ciebie i wyruszysz z nami w dalszą drogę? Przekonajmy się, bo to zależy tylko od Ciebie. Czas wyruszać!
Ale mnie plecy bolą. Chyba na zmianę pogody.
Masz rację. Mnie też plecy bolą. Ale dzisiaj nam trenerka dała wycisk. 3 godziny treningu.
Ale mnie plecy bolą.
Proszę, niech pan sobie usiądzie.
Nie jest panu wstyd? My tu byliśmy pierwsi. Niech pan sobie stanie przy barierkach.
Cyprian, a nie pamiętasz, czego nas uczyli w szkole? Przecież zawsze trzeba ustępować miejsca starszym.
Ty wykazałaś się szacunkiem, a ty popracuj nad swoim wizerunkiem. Zapraszam do mojego pociągu.
Patrz, jakie fajne buty.
Wow, są świetne, chyba sobie takie kupię.
Ja też.
Dzień dobry, pomożecie nam z tymi torbami?
Nie, nie mam czasu. Niech sobie sama pani zaniesie te torby do domu.
To przepraszam, że zawracam panu głowę.
Ja chętnie mogę pomóc.
Ty wykazałaś się szacunkiem, a ty popracuj nad swoim wizerunkiem. Zapraszam do mojego pociągu.
Gabrysiu, powiedz im już, żeby poszli do domu. Jest cisza nocna, każdy ma prawo spokojnie spać.
Przesadzasz. Przecież jestem u siebie i mogę robić, co mi się podoba.
Ty wykazałaś się szacunkiem, a ty popracuj nad swoim wizerunkiem. Zapraszam do mojego pociągu.
Przepraszam.
Tak?
Co pani robi?
Jem cukierki.
Wyrzuca pani papierki.
No i co z tego? I tak ktoś to zaraz posprząta.
A wiesz, że...
Nie.
A wiesz, że...
Nie.
A wiesz, że...
Nie!
Ziemia ma 4,6 miliarda lat. Dłużej nie pożyje się.
Dobra, dobra, przejdź już do rzeczy.
Wszyscy ludzie i zwierzęta mogą wyginąć.
Nawet sarny?
Nawet sarny.
No dobra, ale końca świata przez to nie będzie.
No właśnie, że będzie. Lepiej zastanów się nad sobą.
Ty wykazałaś się szacunkiem, a ty popracuj nad swoim wizerunkiem. Zapraszam do mojego pociągu.
Hej.
No hej.
Ty lubisz tą Monikę?
Lubię, a co?
Bo ona inaczej się ubiera, ma dziwaczny styl i w ogóle jest dziwna.
Nie rozumiem, o co ci chodzi. Wiesz, ona jest fajna. To, że się inaczej ubiera, inaczej wygląda, czy ma inne zainteresowania, nie znaczy, że jest gorsza. Powinnaś pomyśleć nad swoim zachowaniem.
Ty wykazałaś się szacunkiem, a ty popracuj nad swoim wizerunkiem. Zapraszam do mojego pociągu. Jesteśmy na miejscu i już od teraz możemy cieszyć się wzajemnym szacunkiem okazywanym dla siebie i dla innych.
Wiem, co w życiu swoim zmienić.
Co na co dzień umieć docenić.
Szanować siebie i bliźniego to tak niewiele, a tyle dobrego, bo tyle szacunku dostaniemy, ile go innym ofiarujemy. Wypłyńmy na morze wartości, by cieszyć się łowami radości! I ty możesz dołączyć do krainy szacun dla szacunku, jeśli wjedziesz na tory twego godnego wizerunku!